O, tak, moja rola ulubiona. Ale mają tych tasków teraz, no. Nasrane. 2 godziny będziemy robić. O, dobrze, dobrze. O, dobrze. O, patelnia, patelnia, tak, patelnia. Okej. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, tyn, tyn. Patelnia już nie żyje.
Oj.
Ciekawe.
No, słucham.
Kto gdzie był? Zacznijcie od góry.
Nie, słucham tej osoby, co to było.
Ja launchpad.
Ja byłem.
No słuchamy. Co to było?
No.
No, słuchamy.
No Geralt, Ciebie się pytam.
Co? Co ja?
Możesz mi powiedzieć, czemu ciało obok ciebie upada, a potem idziesz sobie wyżej?
Aha.
No dobra.
Aha.
Kinda sus.
Nie umiem tego. Ujmę tak. Po pierwsze jestem w storage'u.
Nie umiem tego wytłumaczyć.
Nie jesteś w storage'u, no chyba że ktoś inny ma twoje przebranie, ale wątpię.
Możliwe. Bo jest glitch i jest... Jak on jest?
No, Morphling. Chyba tak
No.
No dobrze, to Geralt, powiedz mi, jakiego taska zrobiłeś 10 sekund przed tym, jak zgłosiłem ciało?
10 sekund?
Tak. Taki task, który się robi na ścianie.
To żadnego.
Zacznijmy od tego, że mało kto w ogóle taski <laughs> robił, Wódka, bo nie wiem, jedna osoba chyba coś zrobiła.
No.
No nie, no
Ja tam zapominam, jakie taski robiłem chwilę temu.
No ktoś stał przy ścianie i coś tam robił. Nie wiem, co robił. No Geralt, nie mówisz, jakiego taska robiłeś, ponieważ go, że tak powiem, po...
Fejkował?
Tak, dokładnie. Brakowało mi polskiego słowa.
No, sas.
No to nawet polskie słowo nie jest, ale...
Jak zawsze.
I nie wiem w ogóle, czemu zabiłeś to ciało zaraz przy ścianie. Znaczy, no właśnie przy ścianie, mają nadzieję, że nikt nie podejdzie. No niestety ktoś podszedł. No masz coś na swoją obronę, czy nie?
To, że jestem w storage'u.
Wódka, ufam tobie.
A jak mnie wygłosujecie, to przegracie, więc dawajcie.
A dlaczego mamy przegrać?
Nie macie jaj.
To jest typowe mówienie jako impostor.
macie jaj.
Ja głosuję.
Ale słuchaj, Geralt, jest 12 osób, to tylko byśmy przegrali, gdyby Wódka był egze. O nie,
Teraz mnie Geralt przekona, żeby na niego zagłosować.
Mi się podoba argumentacja Wódki, że mógł fejkować i widać to po pasku zadań, że faktycznie mógł fejkować.
Proszę bardzo.
A Mlotix jest na tym?
A to nie tak, że pasek zadań się teraz nie rusza?
Znaczy widać teraz na meetingu.
Aha, dobra, na meetingu o to chodzi, okej.
Tylko na meetingu, no.
To kto jeszcze nie zagłosował?
Knives.
Knives.
To na kogo? Na Geralta.
Geralt, tak.
No.
A,
Papa?
I wódka Executioner i wygrywa.
Nie mów tak, nie mów tak tylko.
O, to by było dobre.
Nie, ja jestem legitny.
Byłby najlepszy egze.
Szybko by poszło, tak?
Don't do. Nie no, niesamowite. Dobrze, don't do. Pierdziele my. Dobra. Myśmy przegrali. Zabawne by to było. Jakiś biały łaził. Ciekawe, czy Geralt był. Ale no, takie rzeczy mówił, że no ciężkie, ciężkie. Typu, a, wy nie wygłosujecie, to przegracie. No XD. Jest 12 osób. To jak? Jedna była możliwość, żebyśmy przegrali. O.
Oku.
No i
Dobra, ciało jest pod nami. I kto był jeszcze z nami, bo raczej no, zgaduję, że to nie my, skoro stoicie sobie i nic nie wiecie, pewnie taska robicie.
Tak.
Ja tylko po prostu w sumie to zrobiłem już tego taska i odszedłem na chwilę od was i po prostu chciałem zobaczyć, jaka jest druga osoba tam, no bo się zestakowaliście tam we dwójeczkę.
Ktoś
Ale no, ktoś był z nami i zabił i sobie poszedł, ale to dziwne. Pewnie to chciał zrobić stack killa i my robiliśmy taska, nie wiedzieliśmy o tym i o.
A to nie było tak, że ktoś po prostu fejkował i zabił i odszedł, bo myślał, że wszyscy to robili?
Znaczy mógł...
Znaczy tak, na pewno Oli Tyle mogę powiedzieć.
Wydaje mi się...
Mi się wydaje, że to Jaskier.
A, rozumiem, randomowy vote na mnie nawet cię tam nie było, rozumiem.
Nie,
Tak.
Wiesz co, nie, bo my robiliśmy właśnie, on odszedł bardzo daleko, więc... Ale w sumie mógł? Nie, Jaskier nie mógł to być.
No nie, mi się wydaje, że bejtuje Jaskier w tym momencie.
Dobra, Pret jest jesterem, dziękuję.
Jakim jesterem, kurwa?
Dobra,
Albo Egze.
Kim jest Jester w ogóle?
To jest pajac, który musi zostać wywalony, żeby wygrać.
To.
Czyli to jest taka moja sztandarowa rola i świętej pamięci Wodeckiego.
Nie wiem, dla mnie dziwne.
Bardzo ją lubimy.
Tak, czyli tam, gdzie staliśmy, to rozumiem, że był Kuki i Boże, Cubek, tak?
Cubek, tak.
Dobrze. Czy kto tam jeszcze był przy tym reaktorze?
Jak ja szedłem do reaktora, to Oli z niego wychodził.
Tak, ja się z kimś mijałem w specimenie bodajże.
Jest za dużo tasków, no kuźwa.
Znaczy no, w tej dekontaminacji, ja się mijałem w tej dekontaminacji z kimś.
Ze mną, ze mną. Ze mną się mijałeś.
Okej.
No, musi to być ktoś, bo to nie mogło być tak, że ktoś przyszedł, zabił i uciekł. To był ktoś, kto był w tym pomieszczeniu. Czyli albo ja, Kuki, albo Jaskier.
A może być ten super?
Albo ktoś się go zmienić mógł, kogoś.
Właśnie.
Albo też
Ale nie, to by nie było sensu, bo jak powiedzieliśmy, że Kuki, a on potwierdził, że tam był, no to nie, to odpada.
Byłem tam.
To Kuki musi być albo Jaskier.
No ta.
Ja wyłączyłem nawet tego.
Ja nie mogę być, bo nie mogę. Łatwo.
Ech, no, albo nas wykiwał impostor i sobie pobiegł gdzieś, no nie wiem, no. Ale
A to ty, Jaskier,
Ja nie widziałem.
to też jest mało prawdopodobne, no.
nie stałeś tam na staku również?
Ja się skupiłem na zadaniu.
Tak, też.
Stałeś, aha, czyli może być self-report.
Też stałem.
A Kuki, co robiłeś tam? Jaki tam był task?
Ja?
Jak on wyglądał?
Ten taki, co musi zapamiętywać te kwadraty, co się podświetlają.
Mhm, no dobra.
Ta, taki długi właśnie
No.
No.
task i ja też go robiłem, nic nie widziałem, zszedłem i ta.
Nic nie widziałem.
No jak ja go skończyłem, to się dowiedziałem, że jest report.
Ciekawe. No dobra, ale to pomyślmy,
A moment, kto tam był? Jaskier, kto tam był oprócz ciebie?
ja, Kuki i Kubek.
No to...
I jeszcze ktoś był chyba, ale uciekł. Ale też pytanie, czy impostor by tak, wiecie, zabił i sobie poszedł po prostu, to jaką ma gwarancję, że akurat robimy taska i że, a nie fejkujemy i stoimy tylko po prostu i bejtujemy na...
No. Mała szansa, żeby crewmate to baitował. Znaczy, to z logicznego punktu widzenia. On tak myśli, no kurde, stoi trzech typów w jednym miejscu, nic się nie rusza, doba, walnę killa, może mi się przyfarci.
Mhm.
Ja.
Tak, no ale wiecie, zawsze jest szansa, że po prostu ktoś już tam kończy tego taska, już prawie, że już go zrobił i zobaczy, że zabija ten impostor i gdzieś tam ucieka, nie wiem, do Wenta chyba prawdopodobnie, skoro jest obok.
Znaczy dziwne, że nie zauważyliście, tak?
No ale...
Kuki też nie zauważył.
No jak nie zauważyliśmy,
No ja nie widziałem.
No nie zauważyliśmy, bo mieliśmy dupny ekran z przyciskiem.
to...
Ekran.
My tylko rogi gry widzieliśmy, gdzie było ciemno wszędzie, więc...
To w takim razie co robimy?
Ja skończyłem, widzę Jaskiera, który jest oddalony i ciało leżące i tyle.
Tak.
Ale ty, Jaskier, skończyłeś i miałeś już ciało?
Tak, ja skończyłem, zobaczyłem, że jest ciało, no i po prostu...
Czemu zgłosiłeś od razu, jak ja odszedłem? Nie, a nie wcześniej.
Nie, dla mnie Jaskier trochę kręci.
Ja ci wytłumaczę. Dlatego, że chciałem zobaczyć, kto jest drugą osobą, bo wy się stakowaliście we dwójkę, chciałem poczekać, aż odejdziesz i zobaczę drugi nick.
Mhm.
Po prostu, na tej zasadzie.
Logiczne, dobra, no dobra, tak.
No. No.
No może na razie skipnijmy i zobaczymy.
Dobra.
To skipujemy?
O.
Chyba wiem, jak to sprawdzić.
Ale Jaskier jakoś dziwnie tak.
Dziewiątka jest.
No zobaczymy. No.
Dużo tasków.
Dobra, to dużo trochę chyba.
Podoba mi się to w takim razie.
No ja zmniejszę o jeden.
Nie, bo tutaj trzeba na mózg wygrać. Wywalić złego.
No ale no to jest ta gra, no będą teraz kurwa, nie wiem, jakieś reaktory robić dziwne co 10 sekund i to... No, nie wiem, czy zdążę. No, ten tu sobie łazi. Też mam. Oli ten. Reynevan. No to mnie zabija. No, jak chuj. Co się dzieje?
Słucham.
Ja powiem tak. Nie wiem, czy mi uwierzycie, czy nie. Za dużo mówić nie mogę. Ale za 2 sekundy proszę głosować na Oli24. I więcej nic nie powiem.
Aha.
Mhm.
Aha.
Czyli execution, tak?
<laughs> Mnie też.
Nieźle przekonał mnie.
Nie, dobra, no inaczej.
<laughs>
Gdybym nim był, to pewnie bym od razu podczas wcześniejszych rozmów bym był aktywniejszy w tym, na kogo głosować, ale nie zdradzę swojej roli.
No nie, no to mnie nie przekonuje.
Oli, co myślisz o tej sytuacji?
<laughs> Ja nawet nie wiem, o czym myśleć, nie wiem w ogóle, skąd się wzięło oskarżenie.
Pewnie jakiś Seer albo...
On się tak śmieje.
Nie wiem, dla mnie to jest executioner.
Że...
A jeśli jesteś Oraklem Reynevan, to pamiętaj, że... No właśnie, tam masz dwa niki i musisz jeszcze kogoś sprawdzić ewentualnie, żeby to tam, nie wiem, ci...
Słuchaj, no wiem, co mogę ten...
Bo może być, że strzela.
Jest inaczej, jestem tego pewny.
Czyli jest Seer.
A może i nie, a może Executioner.
A może i nie, a może i nie.
Może Exe, no.
No w sumie, ja głosuję na skipa, naprawdę, bo ja tu <laughs> na siebie głosował nie będę, nie?
No Oli na pewno będzie głosował na skipa, no ja w to wierzę, tak?
No raczej sam na siebie, nie? No to chyba logiczne.
Na kogo wy zagłosowaliście?
Ja? Na Oliego.
No. Tak. Aksa?
<laughs> Okej, widzę, że bardzo przekonująca
Oli.
A Narcyz?
historia.
<laughs> Bardzo przekonująca mnie przekonało.
Przekonał go. Randomowy przycisk na Oliego.
Ja rozumiem, że w tym momencie.
<laughs>
Chuj, daje skipa.
To też daję skipa. No i chuj, no i wylatuję, no.
No i chuj, i wylatujesz, nara.
No i...
Ty, to ja też walę za meetinga i mówię, że to ktoś.
Hello.
Gra toczy się dalej.
No oczywiście, bez więcej impostorów, tak?
No ale mógł mieć eksę.
No. Przegramy. Nie wiem. Ta. Piękny świat. Nie no, Reynevan. No okej, to było takie o. No ale cóż, no mógł powalczyć, no kuźwa. Aha. No okej, to chyba mamy trzeciego. Coś ci twoja rola mówi, Reynevan?
O!
Mi mówi, że...
Ja muszę kończyć, nara.
No okej.
No.
Cześć.
No hej.
Yo.
Że to może być dwóch panów, Axel, Knife, CW, CS.
I myślę, że jest Axel, bo
Nie, ja też.
padło ciało przy nim.
No to mamy.
No Axel, a Reynevan jest czysty.
No niestety.
A Jaskier niby co? A Reynevan?
O!
No Reynevan był...
Znaczy, kto zabił?
No i nie
Żyje?
Kto zginął?
Ginął.
A, Axel, o!
Axel, bo on był impo i pewnie nie trafił.
A, okej, głosować Reynevana pewnie.
Ale to gra się nie skończyła w takim razie.
Ale nie było
Tylko ja kurde dałem lajka, kiedy umarł i już dalej go zagłosowałem. Aha.
Nie było trzech impostorów?
Na ile jest?
Trzech i neutral.
Aha.
No właśnie.
Jeszcze neutral.
więc Jeszcze...
Ale mamy dużo informacji wbrew pozorom. Reynevan jest czysty. Cubek jest czysty, to mogę powiedzieć. No.
No to zostaje jedna osoba, no niestety.
Bo było mówione, że Najpierw i Axel.
No nie jest, pode mnie te podejrzenia są.
No Axel samobójstwo popełnił, jakby.
No tak.
Sepuku.
Myślę, że jednak tak, bo to... No to skip. Myślę, że możemy.
Nie, dlaczego?
No ale jak...
A.
No na kogo chcesz? Jakby.
No, Knife CS.
A co ja niby zrobiłem?
Ale nie Reynevan, Axel był, a...
Nie?
bo ty,
A, dobra.
No Najpierw nie wiadomo.
ty masz taką rolę, że...
Axel na pewno.
No właśnie, ja wiem jaką masz.
Albo to, albo to. Tak, dobra.
No. Nie, przy czym to drugie może być błędne.
Skipujemy.
Tam jest tylko jedno, to nie jest, że... No.
Okej.
Zawsze tak jest, że jeden jest impem, a drugi nie. Dobra. No dobra, Rejnewan chce zginąć. Aha, ten jest flashem w ogóle. Jaskier albo jest Venererem. Tu można? Nie, nie można. Mogę tu chodzić, bo mnie strzelą. Naruto wyszedł. <clears throat> Ajajaj, no okej. To wyszedł. To jest fajna gra.
No co ja wam powiem?
No zabiliście Orakla w sensie.
O!
Nie, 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 słuchajcie. Ja jestem crew, więc nie mogłem zabić, a on do mnie przyszedł, Rain, i mnie...
No tak.
Co? I papa zrobił. Chciał mnie zabić.
Ale nie, nie wierzę.
Ray? Nie, ale Ray jest...
No jak nie?
On był Oraklem, na pewno.
Nie. Dobra, ja teraz mogę powiedzieć, ja jestem weteranem.
No?
A no to dobrze, to zabiłeś Orakla po prostu.
Ale nie.
No. O tym chciałem powiedzieć.
No ale wiesz, weteran może zabić. Ja wiem, że jesteś crewmate'em, ale ogólnie weteran... Bo twoja rola działa tak, że sobie dajesz alert i jeśli ktoś wchodzi z tobą w interakcję, to ginie.
No tak.
Nieważne, czy jest impostorem, tak, a on po prostu chciał cię sprawdzić ze swojej roli i się wywalił.
Aha. No i kurwa, <laughs> no kurczę, beka.
Aha, ojeju. No to...
No.
Dobra, trudno.
No ale okej.
No i chuj.
Mamy flesza, to jest bardzo ważne, że mamy taką modyfikację.
Mhm.
Mhm.
Ktoś się przyznaje? Bo nie ma jakby włączonego, więc się nie bójcie. No.
Ja... A czy flesza, czyli szybkość, tak?
Tak.
Jaskier jest.
Według mnie wina Jaskra, on właśnie tak
No to ja jestem szybki, no.
A, okej, dobra.
szybko biega, on jest jakimś impostorem.
No. Nie, to jest przedmiot taki.
Nie jest Flashem, okej.
Nie no, kurde, jesteś impostorem, czemu tak szybko biegasz?
Ale Flash chyba może być też impostorem, więc
<laughs> Tak, impostor.
Może być, może być.
Mhm.
No to...
to jeszcze nie jest. No to skip chyba.
Jakieś cheaty. Nie, nie, no głosujemy na Jaskra.
Nie, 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 nie.
No to kogo chcesz wywalić?
On ma jakieś, mówię, cheaty.
Nie.
Dobra, Pret jest jesterem od początku tej gry.
Rundy <laughs> jest.
Tak mnie chce ten, chce mnie...
Od początku rundy mogę być, nie?
Nie.
<laughs>
Jestem zwykłym krewmatę jakimś.
Nie wiem, Tasi, co ty robiłeś przez tą całą rundę?
Dobra.
Robiłem taski.
No a jakie? Gdzie robisz ostatniego taska?
Nie wiem, wszędzie. Na przykład byłem w Medbayu i tam się skanowałem. Teraz nawet nie wiem, gdzie jestem. To jest ciekawe.
Mhm.
Ale zagłosowałeś na mnie?
Nie, skip.
A, no to dobra, to skip.
Ja już taski zrobiłem, po prostu siedziałem na środku mapy i patrzyłem, czy ktoś jest po lewej, po prawej.
Ja mogę powiedzieć, ile mi tasków.
Mogę potwierdzić.
Mi zostały dwa taski zwykłe plus jeden jakiś common.
No. Mhm.
Więc no, tak to wygląda.
Dwa taski zwykłe.
No ja mogę powiedzieć, że nikt się nie wentował, skipuję.
Oho. Czemu na Jaskiera?
Chyba dla sportu.
Dla sportu skip na Jaskiera.
Chyba ja wziąłem skip akurat.
Dobra, idziemy. Kubek ze mną pójdzie. Ja mam taką rolę, że on mi nic nie zrobi. <laughs> Więc git. No fajnie, to znaczy nie fajnie, że Rejnewan popełnił samobójstwo. No to jest inna, inna kwestia. Nie, żeby Kubek nie zginął, bo będzie tak przepieprzony, on powinien się ze mną trzymać. I tu chodzi, więc jest mądry. Jakby popieram. Jeden. Okej, Jaskier chodzą, Kubek chodzą. Jeszcze muszę iść do laba. Do laba, do laba. Mhm. Okej, dobra. Chodźcie. No. Chodźcie. No dobra, oczywista sprawa.
No, chyba wiadomo.
No. Właśnie dlatego. Ja zresztą wam pokażę, bo jeśli... Albo dobra, nieważne, poczekajcie chwilę. Bo możecie jeszcze myśleć, że nie wiem, że ja jestem jakimś, nie wiem, kimkolwiek, bo przez chwilę...
Już chyba wiem, kim będzie.
Poczekajcie, ja użyję swojej roli.
No proszę. No.
O, mamy, no to Narcyz.
No.
Czemu ja?
No bo ty zostałeś.
No kurde, ja jestem niewinny, Jaskier zrobił wszystkie.
Ja jestem tak. No dokładnie, GG.
No.
Też robiłem wszystkie taski.
Tak, tak. I wszyscy robią. Dobra.
Bardzo fajna gra.
No, bardzo mi się podoba.
Bardzo fajna. No,
No fajnie by było, gdybym
Ładna, ładna.
super gra.
nie zginął pierwszy.